Dzień dobry. Zaprezentuję Państwu, jak zrealizować proces z grupy pierwszej, zakończenie umowy kompleksowej w portalu użytkownika profesjonalnego. Jestem zalogowany w roli rynkowej jako sprzedawca energii. Z górnej belki wybieram zakładkę Procesy, sprzedaż energii elektrycznej, zakończenie umowy kompleksowej. Otworzy się formularz, w którym uzupełniamy wymagane pola. Do przeprowadzenia procesu użyjemy testowego kodu PP, który jest już zarejestrowany w CSIRE. W charakterystyce punktu pomiarowego jest wpisany użytkownik KSE oraz jest zawarta umowa kompleksowa. Określamy datę zakończenia umowy kompleksowej, kod punktu pomiarowego, czy wiele podmiotów. Jeżeli w charakterystykę punktu pomiarowego jest wpisany więcej niż jeden użytkownik KSE, należy zaznaczyć checkbox oraz wymienić wszystkich użytkowników KSE widniejących w charakterystyce. W tym punkcie pomiarowym jest wpisany tylko jeden użytkownik KSE. Jest to osoba fizyczna nieprowadząca działalności gospodarczej. Zapisujemy. Po uzupełnieniu wszystkich wymaganych atrybutów klikamy Prześlij. W prawym górnym rogu pojawi się komunikat o poprawnie zrealizowanym procesie. W zakładce Umowy nie mamy już umowy kompleksowej. Dziękuję.